Środa, dwudziestego piątego listopada, Emila Okupska. Zaczynamy serwis informacyjny Telewizji Centrum. Dziś w wydarzeniach między innymi córka śmiertelnie potrąconej pieszej w ubiegły piątek na ulicy Gałczyńskiego poszukuje naocznych świadków zdarzenia.
Zwracam się z olbrzymią prośbą do wszystkich mieszkańców miasta Zgierza, którzy przebywali w piątek dwudziestego listopada w okolicach ulicy Gałczyńskiego Suchowolca.
Wyjaśnimy także, co się kopie w mieście. Zgierzanie obserwują ostatnio w centrum miasta wiele prac ziemnych i zastanawiają się, kto i po co je prowadzi.
Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc.
No nie wiem, nie wiem, nie znam się na tym.
Takie same serca w takim samym rytmie. To część happeningu, który został zorganizowany w Zgierskim Gimnazjum numer jeden z okazji Święta Różnorodności w ramach projektu Wielokulturowy Zgierz. Tym razem pytaliśmy młodych zgierzan o to, czy są tolerancyjni i jak to często bywa w teorii, jest inaczej niż w praktyce. Przy utworze Stanisława Sojki Tolerancja wszyscy uczniowie gimnazjum numer jeden ustawili się na boisku szkolnym w konturach serca, prezentując tworzone wcześniej w klasach sylwetki człowieka życzliwego.
Tolerancja polega na tym, że się toleruje osoby, które są, ubierają się inaczej, zachowują, mają inne poglądy i inne religie.
Tolerancja jest dla mnie szanowaniem drugiej osoby, zrozumieniem jej poglądów, tego, jak lubi się ubierać, o czym lubi rozmawiać.
Tego dnia w szkole odbył się również specjalny konkurs, w ramach którego uczniowie przebrali się w stroje z różnych stron świata. Zorganizowane przedsięwzięcie ma na celu integrację uczniów, ale także pozwala im na zdobycie wiedzy odnośnie różnych kultur, poglądów czy tradycji. I choć w teorii gimnazjaliści są tolerancyjni, to w praktyce bywa z tym różnie.
Jak się pyta dzieci, czy są tolerancyjne, no to oczywiście każdy odpowiada, że tak, ale na przykładzie lekcji, które są prowadzone, zajęć warsztatowych, to widać, że dzieci na podstawie własnych doświadczeń, obserwacji wypisują coraz więcej grup ludzi nietolerowanych. Niemniej jednak, jeżeli dochodzimy do takiego ćwiczenia, które, z którym, w którym mają się zidentyfikować z ludźmi z różnych poglądów, o różnych poglądach na przykład, To potrafią to zrobić i myślę, że jest to kwestia taka no, niedocenienia tego, żeby patrzeć w jakiś sposób taki serdeczny na drugiego człowieka.
Zorganizowany happening to tylko część działań związanych z Dniem Różnorodności. Od początku roku w szkole były prowadzone zajęcia odnośnie tolerancji czy godności. Sami uczniowie przyznają, że tego typu inicjatywy są w szkołach potrzebne.
Są bardzo istotne, patrząc pod względem klasy, bardzo integrują klasę, każdy pomaga sobie ubrać się, pokazać, jak różne kultury mamy na świecie, możemy też się przebrać i pokazać kultury nasze polskie, stroje łowickie, góralskie, śląskie. Wydaje mi się, że jest to bardzo fajne i fajnie wygląda to w szkole.
Na koniec happeningu uczniowie wypuścili kolorowe balony na znak pokoju i jedności z innymi kulturami, a następnie rozstrzygnięto konkurs na najlepiej przebraną klasę. Licealiści Zespołu Szkół Ogólnokształcących imienia Stanisława Staszica wzięli udział w jednodniowym projekcie pod tytułem Zdzisław Beksiński w Twojej szkole. Młodzież miała możliwość poznania dzieł oraz sylwetki artystycznej jednego z czołowych twórców Podkarpacia. Jak spodobały się młodzieży jego obrazy pełne fantastyki, atmosfery grozy i tajemniczych treści, sprawdzał Rafał Woźniak.
Projekt realizowany jest przez Fundację Beksiński i Muzeum Historyczne w Sanoku. Spotkanie obejmowało multimedialny wykład na temat życia i twórczości Zdzisława Beksińskiego oraz zajęcia dydaktyczne dotyczące analizy dzieła sztuki na przykładzie prac artysty. Prace Zdzisława Beksińskiego można mieć na ich temat różne opinie, jednak nie da się zaprzeczyć, że są to dzieła wyjątkowe oraz dostarczające niesamowitych wrażeń. Twórca podejmuje w nich dialog z ukrytymi w nas lękami, pragnieniami i wyobrażeniami, uderzając mocno w odbiorcę, fascynując go, mamiąc, pobudzając do refleksji.
Zdzisław Beksiński zawsze twierdził w ten sposób, że sztuka musi poruszać. Jeżeli sztuk- przechodzi się obojętnie obok obrazów czy dzieł sztuki, to znaczy, że ta sztuka niczego nie wyraża. I myślę, że nie silił się na to, żeby, żeby to, powiedzmy, odnosiło taki skutek, prawda, w przyszłości. To wychodziło z samego niego po prostu. Tu nie ma żadnego fałszu. On cały czas mówił, że ta jego sztuka to tak jakby malował swoje wyobrażenia, sny i wizje. Niczego nie udawał. Wręcz przeciwnie, mówił, że czym więcej opisuje się dany rodzaj sztuki, tym mniej ona jest warta.
Ci, którzy uważnie słuchali, rozwinęli z pewnością swoją wiedzę o życiu i twórczości jednego z czołowych artystów Podkarpacia. Poznali jego osobowość oraz liczne ciekawostki z życia prywatnego, takie jak upodobania kulinarne czy gust muzyczny. Ponadto uczniowie mieli okazję obejrzeć wystawę fotografii, grafik komputerowych, plakatów oraz reprodukcji obrazów artysty.
Cała ta wystawa jest bardzo szczególna, ponieważ te obrazy z jednej strony są dla mnie troszeczkę przerażające, ale z drugiej strony po prostu chcę się na nie patrzeć, mają w sobie tyle szczegółów.
Tyle po prostu emocji, tyle takiej głębi, że po prostu jak patrzę, to tylko patrzeć i dalej myśleć nad to, czemu wszystko tam jest w takiej kolejności, a nie w innej.
To trzeba uwzględnić, że pani bardzo ciekawie opowiadała. Bardzo mnie tak jakby zaintrygowała tym człowiekiem. Zauważyłam, że był to człowiek bardzo mądry, wiedział, czego chciał. Też widać to tak naprawdę w jego obrazach, bo osobiście dla mnie, jak patrzę, te obrazy są bardzo głębokie, takie dość przemyślane.
Licealistów z klas maturalnych czeka już wkrótce egzamin dojrzałości. Być może trafią na twórczość Beksińskiego.
Musimy opisać obraz. I mamy teraz właśnie taki przedmiot jak wiedza o kulturze, która jest przygotowaniem do tego i teraz będziemy mieli też na wiedzę o kulturze e, obrazy właśnie Beksińskiego i będziemy je opisywać.
Na zakończenie imprezy prowadzonej przez Ewę i Janusza Baryckich wśród zgromadzonej publiczności przeprowadzono konkursy z wiedzy o twórczości Zdzisława Beksińskiego. Zwycięzcom konkursów wręczono symboliczne nagrody.
Według statystyk liczba dzieci z zaburzeniami neurorozwojowymi jest dziś większa niż dziesięć lat temu i wszystko wskazuje na to, że tendencja wzrostowa wciąż się utrzymuje. Najważniejsze jest, by najwcześniej jak to możliwe zdiagnozować nieprawidłowości i rozpocząć ewentualną terapię. Miejskie Przedszkole numer trzy, by ułatwić rodzicom kontakt ze specjalistami, zorganizowało Dzień Bezpłatnej Diagnozy. Miejskie Przedszkole numer trzy integracyjne z oddziałami specjalnymi w Zgierzu, wychodząc naprzeciw oczekiwaniom rodziców, organizuje cyklicznie od dwa tysiące ósmego roku Dzień Bezpłatnej Diagnozy. Pomysł na zainicjowanie tej akcji zrodził się ze wzrostu liczby dzieci z różnymi zaburzeniami, rozpoczynającymi edukację przedszkolną. Często u dzieci występują pewne zachowania, które niepokoją rodziców, a ta akcja przedszkolna jest szansą na rozwianie wszelkich wątpliwości, czy też ich potwierdzenia.
Natomiast nam głównie zależy na tym, żeby trafiły do nas dzieci, które, no, u których ten rozwój jednak przebiega nieprawidłowo. Rodzice nie zawsze zauważają te błędy, nie zawsze w porę trafiają do odpowiednich specjalistów i często później się okazuje, że mamy mało czasu i dziecko ma mało czasu na to, żeby podjąć działania takie terapeutyczne i stąd te nasze dni, takie jak dzisiaj. A obserwujemy rokrocznie, że jest taka potrzeba zarówno z naszej strony, jak i zainteresowanie ze strony rodziców jest dość duże.
I tak rodzice wraz z dziećmi mogli skorzystać z pomocy logopedów, pedagogów specjalnych, psychologów i rehabilitantów ruchu zatrudnionych w przedszkolu.
Jeżeli mają jakieś wątpliwości co do rozwoju dziecka w tym zakresie, czy w zakresie rozwoju mowy, czy w zakresie rozwoju ruchowego, Czy cokolwiek się dzieje intelektualnie z dzieckiem, mogą tutaj zasięgnąć informacji, udzielimy porad, pokażemy, jakie wykonywać ćwiczenia, zabawy w domu, bądź skierujemy do odpowiednich instytucji, które zajmują się już szczegółowo diagnozą i terapią z dzieckiem.
Najczęściej wśród dzieci diagnozowany jest opóźniony rozwój mowy, wady postawy, zaburzenia emocjonalno-społeczne. Oczywiście w sporej mierze są i takie dzieci, u których specjaliści nie stwierdzają żadnych nieprawidłowości. Akcja organizowana w przedszkolu numer trzy kierowana jest głównie do dzieci w wieku od dwóch do sześciu lat. Choć jak przyznaje dyrekcja, nigdy nie jest za wcześnie na konsultacje ze specjalistą.
Jak tylko cokolwiek będzie no, zauważone, czy to przez lekarza, czy przez kogokolwiek, nawet przez rodzica, cokolwiek budzi niepokój, bądź widzimy jakiekolwiek różnice i jesteśmy niespokojni, chcemy to sprawdzić, to wiek tutaj nie ma znaczenia, od zera, zaraz po urodzeniu. No, mm, trudno jest tutaj u, u niemowląt stwierdzić pewne nieprawidłowości, jeśli chodzi o y, takie już rozwojowe, choć są możliwe do zaobserwowania. Natomiast ten wiek, myślę, od drugiego roku życia, czasami rok, też, też jest to możliwe do zaobserwowania. Im wcześniej, tym lepiej.
Po wstępnych diagnozach rodzicom zostają udzielone wskazówki do dalszej pracy z dziećmi oraz przekazane adresy placówek, w których mogą uzyskać dalszą pomoc specjalistów. Diagnozowanie to poznawanie dziecka i wyjaśnianie jego problemów po to, aby udzielić mu właściwej pomocy. Wczesne rozpoznanie i terapia jest szansą na lepsze, bardziej skuteczne pokonywanie trudności rozwojowych, tak aby dzieci mogły lepiej funkcjonować w różnych sytuacjach życiowych. Choć zimowa aura zaczyna dawać o sobie znać, to w remontach infrastruktury miejskiej trwa lato w pełni, bo kopie się w Zgierzu na potęgę. Ulicę Długą, Dąbrowskiego, Łódzka, właściwie sporą część centrum opanowały koparki. Mieszkańcy patrzą i zastanawiają się, komu przyszły do głowy zimowe wykopki. Postanowiliśmy poszukać odpowiedzi z naszą kamerą.
Po ostatniej awarii wodociągu na ulicy Piątkowskiej można zauważyć wzrost prac remontowych w naszym mieście. Czyżby zastosowano metody zapobiegawcze, aby nie dochodziło do podobnych awarii? Głębokie wykopy przykuwają uwagę mieszkańców, jednak ich wiedza na temat prowadzonych prac jest znikoma.
Sam nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, nie, nie wiem, nie wiem.
Nie wiem. Musi być, no nie wiem, nie wiem, nie znam się na tym.
Teren prac remontowych wydaje się, że powinien być bardziej zabezpieczony.
Takie sobie. No, no chyba tak. Niebo jest... O, tu nie bardzo.
No trzeba uważać. Myślę, że jak ktoś będzie uważał, to, to nie wpadnie.
Aby dowiedzieć się, co się kopie w mieście i gdzie, zajrzeliśmy do siedziby zgierskich wodociągów, dlatego objaśniamy, wyjaśniamy.
Aktualnie jest wymieniany wodociąg na ulicy Ciosnowskiej, wymieniana armatura na hełmach, w tym tygodniu będzie wymieniany hydrant na ulicy Chopina. Jest to celowe przede wszystkim w przypadku utrzymania płynności ruchu na, związany z nawierzchnią dróg, no a także i z jakością dostaw zarówno wody, jak i odbioru ścieków.
Ponadto na ulicy Łagiewnickiej są regulowane i wzmacniane pod cięższe obciążenie studzienki kanalizacyjne, ponieważ poprzez wzmożony ruch pozapadały się. Czyżby poprzedni wykonawca nie przeprowadził prac należycie i teraz trzeba remontować od nowa?
Nie, nie, nie. To nie jest związane z tym, że coś było źle wy-, wy-, wykonane wcześniej. Po prostu ruch, jak i nasilenie ruchu przede wszystkim i, i, i pojazdów, które przejeżdżają ulicą Łagiewnicką, spowodowały, że te studzienki uległy zniszczeniu. Nie jest to jedyna ulica, bo na terenie Zgierza jest więcej takich ulic, że wzmożony ruch, tonaż występujący powoduje po prostu uszkodzenie samej, pod-, może nie samej podbudowy studni, ale, ale przede wszystkim tutaj górnej części, na której są montowane studnie, yy, włazy żeliwne.
Nie chodzi o tiry pewnie.
Jak najbardziej.
Na Łagiewnickiej prace potrwają jeszcze do końca tego tygodnia i wymienione zostaną tylko te studzienki, które były w najgorszym stanie.
Jak informowaliśmy w poniedziałkowych wydarzeniach, miniony piątek okazał się być tragiczny na drogach powiatu zgierskiego. Do najpoważniejszego zdarzenia doszło wieczorem przy skrzyżowaniu ulic Gałczyńskiego i Suchowolca, gdzie wskutek potrącenia przez auto dostawcze zginęła siedemdziesięcioczteroletnia kobieta. Jej córka zwraca się do wszystkich naocznych świadków z apelem o kontakt.
Policjanci pod nadzorem prokuratury wyjaśniają okoliczności tragicznego wypadku, do którego doszło w miniony piątek dwudziestego listopada około godziny siedemnastej dwadzieścia na ulicy Gałczyńskiego w Zgierzu przy skateparku. Nieoficjalnie wiadomo, że kierowcą auta, które śmiertelnie potrąciło pieszą, był ojciec znanego zgierzanina, obecnie prezesa Najwyższej Izby Kontroli Krzysztofa Kwiatkowskiego. Córka zmarłej postanowiła na własną rękę szukać naocznych świadków zdarzenia. Jak dotąd nikt się nie zgłosił.
Zwracam się z olbrzymią prośbą do wszystkich mieszkańców miasta Zgierza, którzy przebywali w piątek dwudziestego listopada w okolicach ulicy Gałczyńskiego Suchowolca i byli naocznymi świadkami śmiertelnego wypadku, w wyniku którego śmierć poniosła moja mama.
Pilnie poszukuję takich osób.
Według wstępnych ustaleń kierujący siedemdziesięcioletni mieszkaniec Zgierza Edmund K., jadąc samochodem marki Ford Transit w stronę ulicy Łęczyckiej, potrącił przechodzącą po przejściu dla pieszych siedemdziesięcioczteroletnią kobietę. W wyniku tego zdarzenia, pomimo podjętej reanimacji, piesza poniosła śmierć na miejscu. Kierowca Forda był trzeźwy. Wszystkich, którzy mogliby pomóc w sprawie i byli świadkami zdarzenia, prosimy o kontakt telefoniczny z córką zmarłej pod numerem sześćset trzysta dziewięć czterysta dwadzieścia osiem lub mężem córki pod numerem sześćset dwa sześćset trzydzieści trzy sto trzydzieści jeden.
Na koniec pragnę Państwu przypomnieć o trwającym głosowaniu na Zgierzanina Roku w ramach plebiscytu, który tygodnik Panorama Zgierska organizuje wspólnie z Telewizją CENTRUM. Kto został nominowany i jak głosować, przeczytacie Państwo w tygodniku Panorama Zgierska. A dziś w serwisie to wszystko. Za chwilę zapraszam na kolejny odcinek młodzieżowego komentarza do wydarzeń listopadowych Nie ma to tamto. Życzę spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.